Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani. Słowo dzisiejsze to Mateusz, 18 rozdział, wiersze 21-35. Słowo do porównania, które wybrałem w Biblii Tysiąclecia brzmi: Podobne jest Królestwo Niebieskie. W Biblii Pierwszego Kościoła z tej właśnie racji Królestwo Boże stało się. I przyznam Wam szczerze, wiele razy używam takiego stwierdzenia, że po tylu latach odkrywam coś. Ale rzeczywiście dzisiaj odkrywam to, że właśnie z racji przebaczenia Królestwo Boże takie za nie inaczej, inne. Inaczej mówiąc, najważniejszą rzeczą w Królestwie Bożym jest wybaczanie. Wybaczanie. Istotą Królestwa Bożego jest wybaczanie. I to jest coś niesamowitego, bo nie istotą jest sąd, ale istotą jest wybaczanie. Miłosierdzie bowiem odnosi tryumf nad sądem, jak powie Pan Jezus. W innym miejscu i to jest istota królestwa. Panie, prosimy Cię, by to Słowo uczyło nas przebaczać. Prosimy Cię, Panie Jezu Chryste, by to słowo uczyło nas wybaczać, tak, byśmy mogli mieć przepustkę dzięki okazanemu miłosierdziu drugiemu człowiekowi, przepustkę do Królestwa Niebieskiego, którego istotą jest wybaczanie. Niech nas szczerze i błogosławi. Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Do usłyszenia i do zobaczenia jutro.